W Wałbrzychu mamy piękną tradycję celebry mszy świętej w rocznicę odejścia Jana Pawła drugiego do wieczności. W tym roku już to będzie siódma msza święta na stadionie na Białym Kamieniu o godzinie siedemnastej. Tam się gromadzimy i <clears throat> będziemy modlić się o godne przeżycie beatyfikacji Sługi Bożego Jana Pawła drugiego. Serdecznie zapraszam wszystkich mieszkańców Wałbrzycha, a także okolic Wałbrzycha na <clears throat> tę modlitwę szczególną, która jest taką modlitwą w Polsce, bym powiedział, wyjątkową, bo żadna diecezja, żadne miasto nie ma takiej mszy świętej na wolnym powietrzu, jaka właśnie jest praktykowana w Wałbrzychu od siedmiu lat na stadionie Górnika na Białym Kamieniu. Bardzo serdecznie wszystkich mieszkańców zapraszam na godzinę siedemnastą na stadion w Wałbrzychu, na Eucharystię, w której będziemy się modlić w łączności z Janem Pawłem drugim.